Siema, tutaj ja Koala i witam was w odcinku informacyjnym. Oczywiście takich będzie dużo jeszcze teraz, bo no niestety trzeba poinformować was trochę o tym. Macie tutaj gameplay z Standoffa i muszę was poinformować o tym, że Rimsy za niedługo będą albo serwer, więc jeśli chcecie dołączyć na niego, po prostu napiszcie w komentarzu: ja chcę dołączyć i wiem, że dużo osób na pewno będzie chciało, więc po prostu, ale nie teraz jeszcze oczywiście, tylko po prostu czy chcecie ktoś dołączyć, co nie, do serwera mniej więcej Minecraft, nie wiem jeszcze, jaki to jest serwer, ale coś tam pracujemy już po wakacjach może, albo w czasie wakacji, więc pamiętajcie o tym, no. I co? I ja wam po prostu dziękuję za 10 łapek w górę i te inne rzeczy, wow. Trzy komentarze, w sensie no dwa moje i jeden Domin dał. Przez to po prostu, no, dziękuję wam naprawdę, no i tyle. Pozdro.